Cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Revolt, dzisiaj sobie zagramy w GunGame po raz drugi i jest ze mną Myszulio. No, przywitaj.
No cześć wam.
No. Okej, jest, to zaczynajmy. Tym razem będziemy lamić czy jak?
Ty będziesz lamił, przecież to jest twój zwyczaj. Ty zawsze lamisz.
Aj tam. No, no przykro mi jest, już taki jestem. No.
Nie umiesz grać w Minecrafty.
<laughs> Żal mi cię. Żal, zabij mnie. No, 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 co jest grane? No, co jest grane? Chłopie, ale tym razem to już niesamowicie lamie. No, to, no lol. Nie mogę nikogo... Nikogo nie zabiłem. Do tej pory nikogo nie zabiłem. O lol.
To ja ci powiem, ile ja już zabiłem. Już mam tego. Już się... O, cześć Revolt.
Zabiłem dwóch. Wow. Co ja, co?
Że zginiesz.
Aha. Myszulio, który przepowiedział mi przyszłość, że zginę. I zginąłem. <laughs> Żal. Ja to chyba zaraz nie wygram. No, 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 jeszcze tu Myszulio jest. No, jeszcze się Myszulio przyszwendał.
Chyba serwer ma jakieś lagi, bo ja ginę.
To teraz to ja cię biłem.
Nie mogę teraz... Teraz nie mogę się zrespawnić.
<laughs> Żal.
O, wreszcie, mogłem się.
Nie.
O, Revolt?
Co?
A ty wiesz, że jeszcze muszę zrobić zemstę za kiedyś?
A!
Tako, przeszkodziłeś mnie w zabiciu Revolta.
Ale co ja ci zrobiłem, bo ja już zapomniałem.
Działa. Ty wiesz, było takich dużo rzeczy w szkole, tutaj.
A nie, on znowu <laughs> o szkole.
A pamiętasz ostatni filmik?
A, no, no. Kiedy to było?
Wczoraj?
A i cię zabiłem?
Musiał.
No, dopiero mam tego lederowego seta, żal. No, jaka ze mnie menda?
Przecież ty grać nie umiesz. O, cześć, Revolt.
<laughs> O nie, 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 ja już ci się nie dam, ja już ci się nie dam, ja już ci muszę zabić, o ile cię zabiję w... O, zabiłem. Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dobrze, zapamiętam sobie to.
Nie zapamiętuj tego, bo i tak zaraz spadnę.
Ech, naprawdę.
Jest.
Teraz lamienie przyszło z ciebie na mnie.
<laughs> Chyba ty... No to bardziej wiesz, z Xevisa na mnie, jak też go zabiłem na Quake'u.
A pamiętasz? Oj, ale to było świetne.
<laughs>
Zabiję go! Zabiłem cię, dziękuję, dziękuję.
Myślę, że kurde kozak zaczął Xevisa tak bić na Quake'u, <laughs> że wygrał chyba. Ile to razy?
Graliśmy 4 razy, to 3 razy wygrałem, a raz taki gościu.
<laughs> Zaś. No, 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 kurde, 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 kurde.
Bo Ksewisa...
Sewisowi... Ej. Sewisowi się bugowała klawiatura.
<laughs> No, jemu się bugowała klawiatura. Mhm, już to widzę. Jemu się zawsze buguje klawiatura. Jak jest podczas...
Miał pół FPS-a, tak mówił.
No kurde, no wiem, Jezu. No on tak, ja ostatnio z nim grałem, to kurde, no normalnie on tak, że no jemu, on ma lagi. On niby ma lagi.
Nie ma komputera, tak? Gra się na rumuńskiej maszynie.
Mhm. A wiesz, to miał rumuńską maszynę w wakacje?
<laughs> Ja spaliłbym Sławkę na stosie.
<laughs> A, no ja też. Tak.
Cześć, Revolt!
O nie, nie, nie.
O, gościu mi... Ale ja lamię.
No to ty nie powiesz? Ginta, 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 gintam. Nawet pasuje. Ginta, gintam.
Revolt! Prr.
<laughs> Ja nie koń, ja nie koń.
Chodź, chodź. Dziękuję.
Serio, Myszulio, serio. Musiałeś mnie zabić, kiedy to ja w spokoju żem bił ciebie.
Tak. <laughs>
<laughs>
Spoko, naprawdę?
No. A, shit. Jezu.
Wow, ale zabijam gościa pod rząd. Fajnie, podoba mi się.
No.
Revolt GT! Dziękuję bardzo.
Jakbyście widzieli teraz moją minę. Serio? Serio, taka lama ze mnie? Taka jedna wielka lama, kurde.
<laughs> Kolejny raz dziękuję.
Jak byś to nazwał?
Nie wiem, to jest nieokreślony przypadek gracza.
No, Master Edek wygrał, to kończymy?
No, będziemy kończyć.
Spoczkę, spoczkę. To wiecie, ja się już obrócę i jak zwykle trzymajcie się i cześć wam. I możecie napisać, z czego byście chcieli na przykład oglądać, jakie minigierki z Minecrafta. Spróbuję jakoś...
I pamiętajcie, on nie umie grać.
<laughs>
To jest tylko taki, to jest taki wasz, jak to się nazywa, to takie przywidzenie optyczne, że on umie grać.
No.
Bo to nie jest prawda.
Ja jestem... Moja zajebistość jest większa od twojej zajebistości. Pokłoń się mnie. Nauczę cię grać porządnie. No nic, dobra, to trzymajcie się, cześć.